Nasza firma, międzynarodowa firma kosmetyczna, ma w swojej ofercie w Europie ponad czterysta produktów. Część z tych produktów jest wybitnie produktami ekologicznymi. I zarząd firmy podjął taką decyzję, aby ze sprzedaży każdego produktu ekologicznego przeznaczyć złotówkę na bardzo ekologiczny cel, jakim jest wysadzanie lasów. Sadzimy nowe lasy w zasadzie we wszystkich krajach Europy, a u nas w Polsce robimy to po raz drugi. Dzięki uprzejmości we współpracy z Parkiem Narodowym Gór Stołowych jesteśmy dzisiaj tutaj. Po raz drugi wysadzamy las. Jest to buk, jest to odtworzenie naturalnego środowiska gór stołowych, które jeszcze z siedemnastego wieku były drzewami mieszanymi świerkowo-bukowymi. A jest z nas prawie pięćdziesiąt osób, które zdecydowały się poświęcić swój prywatny czas i właśnie dzisiaj, w Dniu Ziemi, jesteśmy tutaj, aby tej ziemi pomóc, aby zasadzić nowe drzewa.
Dzisiaj kolejny raz sadzimy las tiande. Cztery lata temu sadziliśmy w zupełnie innym miejscu, była nas też dosyć duża grupa. Dzisiaj sadzimy tysiąc pięćset sadzonek i tutaj w tej ekipie są ludzie zarówno z Polski, z Niemiec, z Hiszpanii i Anglii. Dlaczego oni tutaj przyjechali? Dlaczego my tutaj wszyscy jesteśmy? Otóż dlatego, że to jest niesamowicie ważna inicjatywa. Sadzimy las tiande, czyli tak naprawdę płuca naszej ziemi. Ale to nie wszystko. Tutaj um, zarówno dorośli, jak i dzieci chcieli przyjechać po to, żeby osobiście e, w Dzień Ziemi zasadzić swoją sadzonkę i później po latach tutaj wrócić i zobaczyć, e, jak te drzewa rosną. Dzisiaj po zakończeniu tutaj e, sadzenia jedziemy na e, to drugie miejsce, w którym cztery lata temu posadziliśmy las, aby zobaczyć, jak się mają nasze drzewa.
To już kolejny las, jak struktury polskie sadzą i nie tylko polskie, bo międzynarodowa firma sadzi w różnych miejscach kolejne drzewka. Jesteśmy dumni z idei, którą firma wprowadziła i dwa razy do roku w różnych miejscach sadzony jest las. Słuchajcie, jesteśmy też Bardzo zadowoleni, że rodziny z dziećmi wspólnie z nami tym razem w przepiękną pogodę. Ostatnio jak byliśmy tutaj cztery lata temu, deszcz padał i w deszczu także sadziliśmy ten las.
Cztery lata temu.
Tym razem mamy wspaniałą pogodę i trafiliśmy na Międzynarodowy Dzień Lasu, Dzień Ziemi.
Dzień Ziemi. Dzisiaj przypada Dzień Ziemi, więc też piękna, pięknie się to połączyło.
Tak.
Jesteśmy ogromnie szczęśliwi, że możemy już drugi raz w tej e, pięknej akcji uczestniczyć i że uczestniczy tak ogromny zespół. Również, tak jak tutaj Mirek powiedział, są z nami całe rodziny, jest dużo młodzieży, bo przecież wszystko zaczyna się od świadomości, od tego, abyśmy świadomie zaczęli żyć i używali produktów nie tylko bezpiecznych dla nas, ale również dla naszej planety. Stąd taki proces, kiedy będziemy zakupować produkty ekologiczne, firma w podziękowaniu przykłada się i do tych produktów dokłada swoją cegiełkę w postaci właśnie takich sadzonek i dzisiaj aż tysiąc pięćset takich sadzonek mamy ogromną przyjemność tutaj posadzić.
A my się przykładamy fizycznie. Oto taka motyka, która troszkę waży, ale to dzisiaj lekko nam to idzie. Słuchajcie, jeszcze raz powiem, w taką pogodę, w takim, w takiej atmosferze nie ma rzeczy niemożliwych. My sadzimy, wy kupujecie, robicie obrót i powstaje las tiande.
Jesteśmy dzisiaj na sadzeniu lasu tiande. Ja już sobie obiecałem osobiście, że za dwa lata od tej daty przyjedziemy, zobaczymy, co nam tutaj fajnego urośnie i też się osobiście mogę tutaj pochwalić, że jedno z tych naszych drzewek jest właśnie wsadzone w tym miejscu. Także kapitalna inicjatywa ze strony firmy. Mnie akurat nie było cztery lata temu, ale jestem dzisiaj i w porównaniu z tamtym czasem pogoda jest dzisiaj bajka, bardzo gorąco, także jest bardzo dużo osób.
So this is a really nice environment uh, and also a very nice act from tiande. It's very positive for the worldwide and as well for the nature, right? Of course, this is help for the deforestation. It's helping with the giving us extra oxygen. So as uh, tiande, we are working with everything natural. So we have to do also the act of that.
A my od dziesięciu lat wspieramy projekt firmy, a dzisiaj pierwszy raz z całą komandą tiande sadzimy kolejny las. E, mamy przy sobie tutaj e, sadzonki młodych buków, także tutaj za nami urośnie piękny las tiande. E, I oczywiście zapraszamy, dołączajcie do nas, abyśmy za rok przyjechali tutaj wielką ekipą i powstanie kolejny las, prawda, Michałku? Tak.